O. Dobra, lecimy freestyle, muszę łyka Monstera wziąć. Elo. Elo, stary leży najebany na wertalce. Stara prze, ser sobie tu na talce. Twój stary kręci się jak na wenturalce. Rozmyślał se kurwy, wszystkie płaskie, jakbym jechał sobie walcem. Wjebałem ci tutaj tańcem. Twój stary jest obstrajcem. Robię zygzak po zażyganej kurwa kawce. Potem ojebane palce, cały plan napisałem sobie tu na kartce. Twoja stara niesie pierogi se w siatce. Elo, elo, trzy dwa zero, kurwy fuckery, ci co się tutaj śmieją. P M G, P M G, twoja stara kurwa kręci dupą jak na D D T. Ona o nie tutaj si. Twój stary wypierdala przez okno. Elo, kurwie motłą. Lubię kurwy, lubię samotność. Elo, elo, streamer na Facebooku. Twój stary napierdala z łuku. Kroku szpoku szaruje sobie stary. Twoja stara robi sobie botoksem wary. Elo, elo, freestyle raz, dwa, trzy. Chudy mi zikasz ty. Siema, kupiłem sobie Volkswagena Passata. Twoja stara kurwa przypomina mi ty z krzata. Elo, pokażę ci starego kurwa na latawcu. Siemanero. Puuu.